Hej, hej! Przed Wami recenzja książki I ujrzeli człowieka. Napisał ją pan Michael Moorcock. I książkę dostałam od Domu Wydawniczego Rebis. A jej premiera to jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Tak, całkiem cieniusia. I powiem Wam, że jeśli chodzi o tę książkę, to naprawdę czytało mi się bardzo zagadkowo. Powiem, autor rzucał nami w najróżniejsze odmęty <laughs> emocji, żeby po prostu pod koniec rozdziału pokazać, że i tak nie wiem wszystkiego. Jakby miał takie zamysły, które rozwinąć miał właśnie czytelnik podczas lektury, podczas tego, czego nie powiedział, a domyślaliśmy się, że o to chodziło. Wiecie, spodobały mi się tutaj cytaty z Pisma Świętego. No, świat, jaki mi opisał, potrafił hipnotyzować na tyle, że po prostu wyobrażałam sobie każde z wydarzeń. Zwłaszcza przeniesienie do przyszłości, gdzie panował wtedy Tyberiusz. Podobały mi się opisy wyglądu tamtych ludzi, gdzie na przykład na nogach mieli sandałki, nosili długie brody, a ich ciało pokrywało całe mnóstwo włosów. Ach, aż czasami miałam dreszcze o tym myślach. <laughs> Wiecie, nie trudno się domyślić, że ludzie z tamtego czasu, no, zdawali się być nieco mniej inteligentni, rozwinięci słownie, ale powiem wam, że no, jeśli chodzi o zawziętość, no to potrafili na swoim postawić. Próbowali też zrozumieć, skąd przybysz się tutaj do nich pojawił, a ten musiał sporo kombinować, żeby, wiecie, odpowiedzieć im informacjami w ich przedziale czasowym. No, spotkanie samego Jana Chrzciciela już było dla mnie zaskoczeniem, ale no to, z kim się spotkał później, było jakby takim, wiecie, nowym doświadczeniem cielesnym. Kiedyś bowiem, no, często zastanawiałam się, jak wyglądał Jezus i w jakiej barwie był głosu, w jakiej sposobie wysławiania się. No i pomimo tego, że to opowieść okryta fantazją, to jakoś tak, wiecie, no bardziej mi to poruszyło, kiedy właśnie weszliśmy niemal do jego czasu. No, no, jakby to wam powiedzieć, nie tylko tą opowieść też tutaj ujrzymy. Mamy bowiem wplecione życie Karla jako dziecka, kiedy był karany, kiedy w szkole wymagali od niego naprawdę coraz więcej i kiedy starał się być lepszym i lepszym, ale no po prostu no jak to człowiek, nie zawsze mu to wychodziło. No i w ten sposób skaczemy od czasu do czasu, no i tak naprawdę nie wiemy, w ogóle nie wiemy, co może nas spotkać, bo tu nie ma żadnych podpowiedzi, tu są tylko fakty dokonane. Wiecie, ja nie mam awersji do religijnych tematów, a wręcz przeciwnie, lubię o nich czytać, lubię poznawać, powiedzmy, nowe punkty myślowe ludzi, bo wiecie, no, każdy z nas jest inny, każdy czytał coś innego, więc może zawsze powiedzieć coś, czego po prostu nie wiem, pomimo tego, że wiem, że to jest fantazja. Zawsze ciekawi mnie punkt widzenia innych ludzi i powiem Wam, że pisarz lubi poruszać tematy dotyczące właśnie tych sfer. Zdecydowanie szokuje i zaskakuje, ale powiem Wam, że według mnie to jest tylko na plus. Postacie opisuje tylko te, które czemuś mają się przysłużyć, więc jeżeli jest tam jakaś tam grupka osób i po prostu oni będą mniej, mają, jakby to wam powiedzieć, mają tam po prostu być, to oni są tak jakby nieważni dla fabuły, mają być i koniec, a ktoś, kto będzie miał coś powiedzieć czy coś zrobić, wtedy dopiero będzie pięknie opisany.
Także no, nawet jeżeli kimś też miotają jakieś tam zmartwienia, to jednak gdzieś będzie taki też ten zapłon, który każe wierzyć, że wszystko się uda i skończy się dobrze, że oni sami czasami potrafili siebie pocieszać. Także no, to było niezwykle motywujące, jeśli chodzi o, o to, jeżeli ktoś przekłada sobie książki na życie własne, gdzie czasami się wydaje, że jesteś w tak beznadziejnej sytuacji, że już gorzej być nie może, a tu się okazuje, że po pierwsze gorzej być może i po drugie zawsze może być lepiej. <laughs> Także no, tu była właśnie taka kwestia, że zawsze może być lepiej. Także ja naprawdę przeczytam ją z prawdziwą przyjemnością. Polecam Wam. Yy, zwróciłam uwagę, że nie wszystkim się ta książka podobała. Widziałam, że niektórzy dawali nawet punktów jeden. Wyobraźcie sobie, ale ja nigdy nie zrozumiem ludzi, którzy nie lubią czytać o religii i sięgają po takie książki. To jest po prostu dla mnie dziwne. No wiecie, ja nie przepadam za historią, jeżeli chodzi o czasy Hitlera, Żydów i tak dalej. Nie czytam takich książek, bo wiem, że mi się nie spodobają, bo nie zrozumiem tego przekazu, tej treści, tych, tych wszystkich nowin, które tam są, bo mnie nie interesują. Także no, no ludzie, a ludzie. Także czytajcie książki, które lubicie, do których tematyki tak jakby jesteście, no nie wiem, <laughs> jakby to wam powiedzieć, usytuowani, bo każdy z nas wiadomo, że ma jakieś tam dziedziny literatury, które po prostu lubi, które go ciągną. No i na tych się należy najlepiej skupiać. Można gdzieś spróbować sobie jakiś inny odłamek, jak niektórzy. Ojej, pierwszy raz czytam fantazję, to w ogóle nie moja literatura. I niskie oceny. Nie rozumiem takich ludzi. Nie lubisz? Nie czytaj. Ale to jest oczywiście tylko moja wersja wydarzeń, że tak powiem. Moje osobiste zdanie. Ach, choroba nie odpuszcza, ale mam nadzieję, że u Was będzie coraz lepiej każdego dnia. W końcu to słoneczko wyjdzie i ten śnieg zejdzie, także pięknej, spokojnej nocki, no i wspaniałych lektur do czytania. Ja ją Wam polecam. Trzymajcie się, pa pa!